Cześć, z tej strony Kacper. Zapraszam Was na recenzję laptopa Lenovo Yoga Slim 7. Zacznijmy od obudowy. Całość jest wykonana z metalu, wygląda to świetnie i naprawdę pod względem jakości nie mam nic totalnie do zarzucenia. Urządzenie jest smukłe, ma wąskie ramki wokół wyświetlacza, dodatkowo nie jest zbyt ciężkie, przez co bardzo komfortowo korzysta się z niego zarówno w domu, jak i chociażby podczas podróży, gdzie musimy laptopa zabrać ze sobą. Na lewym boku znajdziemy dwa USB typu C i warto tu powiedzieć, że za pomocą tego USB-C odbywa się także ładowanie. Mamy tu także pełnowymiarowe HDMI oraz gniazdo słuchawkowe. Po prawej stronie z kolei mamy dwa pełnowymiarowe USB, jest także slot na kartę microSD, a także włącznik oraz dioda informująca o stanie urządzenia. Do tego włącznika jedynie się przyczepię, ponieważ jest on dość mocno osadzony, jest słabo wyczuwalny pod palcem i żeby faktycznie włączyć urządzenie, trzeba dobrze wiedzieć, gdzie trafić, bo inaczej po prostu włącznik nie zadziała. Bardziej praktyczne według mnie jest umieszczenie klawisza nad klawiaturą. A jak już mowa o klawiaturze, to jest ona bardzo wygodna, ma przyjemny, niski skok. Klawiaturę wyróżnia także to, że mamy tutaj podświetlanie klawiatury. Jedynie zabrakło tutaj klawiatury numerycznej, ale jest to wymuszone poniekąd rozmiarami urządzenia, tutaj po prostu tak, aby się nie zmieściła. Po bokach klawiatury mamy głośniki, które grają zaskakująco nieźle. Dźwięk jest wyraźny, donośny i pozbawiony jakichkolwiek zakłóceń. Pod klawiaturą z kolei mamy średniej wielkości touchpad, który jest wygodny, obsługuje oczywiście gesty, a dodatkowo jest czuły i bezproblemowo reaguje na nasz dotyk. Z drugiej strony względem klawiatury znajdziemy wyświetlacz, ma on przekątną 14 cali i rozdzielczość 1920 na 1080 pikseli. Jest to matowy, LEDowy wyświetlacz, który ma bardzo ładne kolory, świetne kąty widzenia, a dodatkowo spore zakresy regulacji jasności. Szczególnie te kolory zrobiły na mnie wrażenie, ponieważ są bardzo żywe, przez co po prostu też przyjemnie patrzy się na wyświetlacz. Tak jak już wspomniałem, mamy wąskie ramki wokół tego ekranu, a nad nim znajdziemy kamerkę oraz czujniki podczerwieni, które pozwalają na odblokowywanie urządzenia za pomocą naszej twarzy. I jestem tutaj pod wielkim, wielkim wrażeniem, ponieważ działa to naprawdę perfekcyjnie, szczególnie w połączeniu z tym, że jest wykrywany także nasz ruch. Tak więc jeżeli odejdziemy od komputera, laptop się zablokuje, to gdy z powrotem siądziemy do biurka, automatycznie podświetli się ekran i skanowanie się rozpocznie. No a po zeskanowaniu naszej twarzy od razu mamy dostęp do laptopa. Całość trwa dosłownie 2 sekundy, jest to naprawdę więc bardzo szybka opcja, no a przy tym również bezpieczna, ponieważ wykorzystywane są czujniki podczerwone. Skanowanie to sprawdza się również, gdy jest całkowicie ciemno, tak więc nie ma z tym jakichkolwiek problemów.
Mój egzemplarz działał pod kontrolą Windowsa 10 Home. Do prawidłowego działania umieszczono tutaj procesor Ryzen 7, mamy też 16 GB RAM oraz aż terabajt dysku SSD. Do tego jest jeszcze zintegrowana karta graficzna. Oczywiście na rynku są dostępne różne wersje tego modelu, zarówno pod względem procesora, jak i wielkości pamięci RAM oraz dysku SSD. W tym moim wariancie muszę powiedzieć, że laptop działał naprawdę obłędnie. Nie zdarzyło mi się ani razu, żeby coś się zacięło, coś przestało działać, wszystko było naprawdę płynne i zarówno praca, jak i rozrywka przebiegały całkowicie bezproblemowo. Muszę przyznać, że nawet z przyjemnością montowało się tutaj filmy, nie pojawiały się żadne błędy, żadne przycinki. No a pamiętajmy jeszcze, że jest tutaj zintegrowana, niededykowana karta graficzna, która pewnie też jeszcze mogłaby jakoś usprawnić działanie. Jednak tutaj i tak nie mam żadnych zastrzeżeń, wszystko działa bardzo dobrze i zarówno do codziennych zastosowań, jak i właśnie chociażby do pracy, do obróbki filmów czy grafiki, sprzęt będzie sprawdzał się znakomicie. Bardzo dobrze wypada także bateria. Do dyspozycji mamy tutaj akumulator, który wytrzymuje około 10 godzin takiego przeglądania internetu, a przy bardziej zaawansowanej pracy, czyli na przykład właśnie montowanie filmów czy obróbkę grafiki, laptop wytrzymywał około 4 godziny. Zaskakująco szybko też ta bateria się ładuje i tak naprawdę po kilku minutach podłączenia ładowarki spokojnie przez kilka godzin możemy dalej przeglądać internet czy chociażby korzystać z pakietów biurowych. Jedynie co zauważyłem to, że przy mocniejszym użytkowaniu obudowa może się lekko nagrzewać, szczególnie w górnej części urządzenia, jednak na szczęście nie jest to aż tak mocno uciążliwe i jeżeli tylko nie będziemy trzymali laptopa na kolanach, to to ciepło nie będzie całkowicie odczuwalne. Podsumowując, Lenovo Yoga Slim 7 w tej wersji, którą testowałem, kosztuje aktualnie około 4000 zł, jednak tak jak już wspomniałem, na rynku jest dostępnych wiele różnych wariantów w różnych cenach, więc myślę, że każdy dopasuje w jakimś tam stopniu do swoich potrzeb. Moim zdaniem jest to naprawdę świetny sprzęt, który w 100% zasługuje na pochwałę, ponieważ nie dość, że wygląda fenomenalnie, ma dużo złączy, które ułatwiają korzystanie z różnych urządzeń, które będziemy podłączać, to jeszcze mamy świetną baterię, wygodną klawiaturę, no i przede wszystkim płynnie działający system, który sprawdza się zarówno w codziennych domowych zastosowaniach, jak i przy pracy, przy montowaniu filmów czy obróbce grafiki. Muszę przyznać, że korzystanie z tego laptopa podczas testów było wielką przyjemnością i wręcz z przykrością wracałem do laptopa, z którego korzystam na co dzień. Ja więc w 100% Lenovo Yoga Slim 7 mogę polecić, jest to naprawdę kawał dobrego sprzętu, który myślę, że w większości zastosowań powinien sprawdzić się w 100%. A co wy myślicie o takim sprzęcie? Czy wy byście go kupili, czy szukalibyście jednak czegoś innego? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Zachęcam również do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na kanale, a tymczasem ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!